Dzień dobry Państwu, nazywam się Andrzej Pochylski. W najbliższych wyborach prezydenckich w dwa tysiące dwudziestym piątym dobrze by było głosować na ludzi spoza układu, spoza mainstreamu, których widzicie w telewizji, i dlatego należy popierać zawsze kandydatów niezależnych. Popieram, polecam na przykład jednego z nich, doktora Eugeniusza Sendeckiego, dlatego że kandydat spoza układu to nowe pomysły, nowe rozwiązania, a Polska potrzebuje do przodu. Tak więc oglądając telewizję publiczną widzicie tylko i wyłącznie ludzi, na których nie powinniście głosować i to powinno wam podpowiadać, co macie robić. Na wszystkich ludzi, którzy, których tam nie widzicie na co dzień, nie powinniście absolutnie głosować. Dlatego Eugeniusz yy, Sendecki jak najbardziej, drodzy Państwo, nadaje się na osobę, która zaszkodzi i rozbije układ.